Wierzcie mi lub nie, ale chodzę na siłownię.
Co?
Nie.
Naprawdę. I
Od kiedy?
A, chcesz...
chodzi ze mną też Mandzio. I wierzcie mi lub nie, ale nie miałem w życiu sytuacji, gdzie stało się coś złego. Dlatego dzisiaj zobaczymy, co się dzieje, kiedy ludzie są nieumiejętni i głupi. Będziemy oglądać Best Gym Fails Compilation 2020 Try Not to Laugh Challenge Part 3. Będziemy się śmiać.
Dokładnie. Ale problem jest taki, że ty chyba po prostu nie ćwiczysz na tej siłowni i chodzisz i nie może się nic złego stać.
Czajcie?
A tutaj ludzie ćwiczą przynajmniej.
No właśnie, Filip, na Orbitreku nie da
Tak?
Tak.
się wywalić.
Nie da się tam... Jak ty chcesz?
No zobaczymy, czy się nie da.
Dobra, zobaczymy w tym odcinku, a pamiętajcie, że...
Właśnie widzowie, zobaczmy również widzowie o tym, czy wy macie subskrypcję na dole, bo jak nie macie, to kurde, ale... Ej, mogę rzucić, czekaj, mogę rzucić klapkiem?
A może ja kopa zawalę?
No to jest mój... A możesz swój obiektyw wrzucić?
W mój obiektyw mogę rzucić? Dobra.
Nie.
O kurwa. No właśnie widzowie, zostawcie lajka, suba i możemy oglądać, co? Myślę.
To nie jest tak, że spadł nam monitor.
Kurde, chłopaki, co ja zrobiłem?
No on jest tak wystawiony, żeby go...
Nie no, Filip.
Dobra, jest git, odpalaj to gówno.
Dobra, odpalamy w takim razie, widzowie.
Let's go!
Zobaczmy, jak Filip ćwiczy.
Ale nie powiedzieliśmy łapka w górę.
A właśnie, a wiecie, że na 250 tysięcy subskrypcji będziemy tutaj, słuchajcie,
No nie no.
Złoty bilet.
złoty bilet i będziecie mogli z nami usiąść na kanapie i wtedy oglądać z nami.
Tak.
Będziemy oglądać, a nie robić coś. Bo to kanapa jest jasna, a nie czarna.
Tak, złoty bilet. Dobra, startujemy w takim razie.
Co ten chłop robi w ogóle?
Jak on to w ogóle podnosi?
No bo on brzuch spala.
Ćwiczenia na brzuch. Dobra, zobaczymy. Kurde fajka, ajajaj.
Aj! O, gruby na siłowni. Znaczy nie śmiejmy się z grubych na siłowni, bo oni chodzą po to, żeby właśnie schudnąć.
Ale oni wiedzą,
Ale to nie skończy się dobrze.
Ej, nie no to...
Pójdą mu zwieracze? Ojej.
O nie!
Co się stało w ogóle?
Za sraka chyba z dupy, wiesz, wyleciała.
Ale co on ćwiczy?
On podnosi sztangę.
On tego, sztangę dupą podnosi.
Co jest?
Explain this one to me. No to już ci tłumaczę.
No ale on ćwiczy chyba ten dolny lędźwia jakoś.
O, nie, nie, nie. Ale będzie odcina zaraz.
Ale on ma przywiązane nogi.
No, zobaczymy.
Ona chce się napić?
Nie no.
Czy ona nie myśli?
Ja.
No właśnie.
Jak on chce się...
Jak napić w momencie, kiedy...
Blondynka.
O kurde.
O!
O!
Zgniecie tego?
Sportowy świr. Skurcz chyba.
Oj. Skurcz.
<laughs> Skurcz.
Człowiek skurcz.
Człowiek skurcz.
Człowiek zakwas. Ojej.
Oj, oj.
Bestia.
No tak to jest, jak nie myślisz.
Jak można ćwiczyć w maseczce?
O, Ice Cube leci w tle.
Ale i tak nie ma na ochrony.
O, algo. Ojeju, jakby to na nogę spadło.
Ja.
O nie, to przeważy.
O kurwa, o kurwa.
Debilu, zdejmuje się równomiernie!
Nie!
Nie!
Ja pierdolę!
Jezu!
Nie, a tu była przeróbka, to było zmontowane na 100%.
Ale to jest...
Kiedy miałeś iść na trening MMA, ale jesteś tutaj.
Ale on sam sobie robi.
On jest wykręcony jakiś! Miota nim!
To jest kiedy weźmiesz za mocno przed treningówkę, nie?
Bestia w środku!
Co się tam dzieje za nim? Czemu tam jest tak czy to jakiś chudy...
Oj, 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 wariacie.
O!
Uuu.
Ej, on siada ze sztangą i se wstaje.
To są przysiady, gości, popatrz.
<laughs>
Może siady przeczytam zamiast przy.
Oj!
O, i przysiad w końcu
O!
Ojej.
wyszedł.
Co on robi? Co ty robisz, wariacie?
Spadnął, on ma niezablokowane to w ogóle. Oj.
Ja. Dobra, co?
O. Co?
Co? Spadły mu okulary i je zmiażdżył, czy o co chodzi?
190 kilo? Ojej.
O nie! I nie ma zamkniętego nas.
Ojej.
A nie, czemu mi tak zawsze wycina?
Co tu się dzieje? Jezu, co za
Uuu,
Ojej.
debil!
gościu.
Dobra, dawaj. Nie no, co tutaj pójdzie nie tak? O kurde, no nie, no.
Nie zablokował!
Nie.
Boże.
Ale ci ludzie, którzy nie blokują sztang, są debilami.
Ja.
No. Dobra, zobaczmy. <laughs> Ojeju.
Ojeju!
A czemu on na to...
I on dalej w to brnął, nie?
O nie, on będzie chciał poskakiwać jakby z drążkiem. Wiesz, o co chodzi? Ze sztangą. O.
Co?
Nie wyszło mu, nie
Co?
Co się tutaj wydarzyło?
Co to było w ogóle?
O co chodzi?
wyszło mu, nieważne.
O!
To będzie dobre, ja w to wierzę.
Kolejny.
Na co to jest? Na szerokie?
Co jest?
O!
Nie no, nie wiecie jak to jest.
Oj, oj, oj.
Chyba że Szymek wie. <clears throat>
Są duże jaja po prostu, dlatego uderzyło.
Ale to właśnie faceta boli jeszcze bardziej.
Wow! Co za...
Ej. On wygląda, jakby był z przyszłości.
No. No, twerki będą jakieś, może walone.
Jakaś niunie. O!
O, no chyba nie, no nie będzie.
To jest twerk! O, tu są twerki.
O!
Uuu.
<laughs> Na co to jest ćwiczenie, kurwa, na...
Ja jestem bardziej ciekaw, na co to będzie ćwiczenie.
O! Nie, no to jest na brzuch.
No, tak? Zobaczmy.
No, o, no i właśnie, na brzuch.
<laughs> Dobrze.
<laughs>
No dlatego mówiłem dobrze przecież, chłopaki.
Dobrze, Szymek, masz rację.
O, dobra muza i dobre nastawienie.
Eksport snap.
Nie wiem, czy on tańczy, czy on ćwiczy.
On taniec ćwiczy, tak.
A to najlepsze, on jeszcze tak...
O, patrzcie! Jaki sposób na sztangi.
Nie no, nie mogę, no. Co jest nie tak z tym typem?
Odcięło, no.
Nie, no nie, no gościu.
Oj, plecy!
Jeszcze raz. Dawaj, wariacie, ja w ciebie wierzę.
Nie no, to jest... Nie no, to było już...
Uuu.
Co?
Co ona zrobi?
Głową się...
O!
O!
Wow! Tam jest na tym.
Ona lewituje.
Jak do tego doszło, nywy?
Uuu.
O, jak ta emotka jest,
Epic Gym Fail.
No, jak ta emotka to...
to znaczy, że faktycznie musi być. A?
Beka, beka będzie. Uuu. Beczunia.
<laughs>
Dobre, dobre. O.
Oj. Oj, oj.
O, wow. Jezus, dobrze, że ktoś to widział.
Oj.
Marty Renti.
Boże.
No i co? No i przykra sytuacja. Chciałem powiedzieć, ale po co ona uderzyła gluta dla niego?
Marty Renti, co ty zrobiłaś?
Czy on naprawdę wierzy, że...
Ej no, powiem tak.
O! <laughs> Okej, udało się, ale...
Było blisko. O.
Moonwalk!
Michael Jackson Moonwalker robi, no!
Co jest?
Skubany!
Ale sztos!
Ej, dobry jest!
Ale nie, bo są czasami takie różne programy, gdzie potrzebują na przykład, że tańczyć na tym, czy coś.
No.
Przecież u Ariany Grande na teledysku tańczyli na jakichś tych, na bieżniach.
Na bieżniach, nie?
O gościu, Jezus.
No brawo, debilu. Brawo, no właśnie jesteś debilem, jesteś skończonym.
A z jednej strony zamknął.
No.
Jezus, z jednej strony zamknął.
O, sraka będzie. Co to jest za mocowanie?
No co takie? Co on otworzył? O kurczę.
<laughs>
Czemu dzisiaj jest tak dużo takich fajnych filmików?
Nie mów tak, bo wyjdziesz na snipa.
Nie, to są przecież faile.
Nie, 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 a no to...
Oj, gumą dostała po twarzy.
No właśnie. O, monitor upadł. <laughs>
Ale napina.
Ale jaką brodę ma?
Uuu.
I co się stanie?
Pęknie mu. Aha.
Wow, to stąd ten filmik zawsze był.
Wow. Ej, ale bardzo ładne ma kolorowe odważniki, nie?
No? Co ten...
Nie mamy takich w Polsce.
Nie no, ej! Nie no.
Co ty robisz, gościu?
O cholera. O.
Ale przynajmniej
Nie, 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 no kur...
O, co?
ją podtrzymał.
Co to było?
To było martwiące.
Jej, dobra.
Ja zrobię jedną rzecz istotną.
Jezu, co robisz takiego istotnego?
O. Kamerę poprawiam. Znaczy, montaż.
O!
Dzień dobry, wróciłem.
Up, up.
Oj!
Oj.
Ale go zcina musiała złapać, nie?
Ale dobrze, że były tamte, nie? Do podtrzymania gleb.
Ta.
No i gleba!
Oho, fajnie.
Spanko.
Nie ma co po tobie zbierać.
On chyba ćwiczy, jak w Tekkenie się dobija przeciwnika na podłodze.
Fatality.
On surfowanie jakieś ćwiczy.
Surfowanie na topielcu.
A teraz co robi?
<laughs> Co to jest?
Ej, tak biega Sterling, nie wiem, czy znacie, ale to jest taki piłkarz Manchester United, City.
O Boże. Tak, no taki.
Szymek tak biega.
Przepraszam.
Właśnie chciałem powiedzieć, jaki jest, ale już nie chcę kontynuować.
Z Manchesteru City. No nie, ale on tak biega po prostu, tak. Uuu.
Tak, on tak biega, no.
Słodko bardzo. A co?
Ale on jest bardzo szybki w ogóle, strasznie.
Tak, bardzo szybki jest
Jeden z
No bo jak tak...
Sterling.
szybszych.
Jezu, teraz mnie wyzwą, bo ja powiedziałem, że z United przez przypadek, a City jest. Przepraszam. Wow!
Co jest?
Dlatego właśnie na siłownię chodzę.
Co jest w ogóle?
<laughs> Szymek!
Wow! Wow!
Wow!
Ej, to by było genialne, gdyby nie to, że później to w głowę wali.
Tak.
A tu co się dzieje?
Nie wiem, co odwala chłop, bo to jest ogółem ćwiczenie na triceps i to się robi tak, a on...
Tak.
Dobry, fajny.
A może chciał przetestować nowy sposób?
Trener personalny mu tak polecił.
Nie no.
Ojej.
Wow!
Dał radę, ale... Ojej, ja się wystraszyłem przez
Ja
Jezu, myślałem, że coś się
chwilę.
pierdzielę.
wydarzyło.
Ja też.
Jezus, widzowie. No dobra, ale w takim razie... Co no, tak właśnie wyglądamy my na siłowni, a jeśli wy nie chcecie tak wyglądać, zostawcie tutaj łapkę w górę, słuchajcie, i subskrypcję.
Niesamowite. Standardowo kanał, subskrypcja jest na jajach Szymka.
Dokładnie tak, widzowie.
Tu macie inny film oraz tu macie inny film.
Tak, więc zaobserwujcie oczywiście nas wszędzie, też na naszych Instagramach możecie wbić. No i co?
I będziemy się widzieć jutro, a jak nie przyjdziesz, to musisz zgolić z dupy futro.
Siema!
Co jest?